Złoty chłopak, odcinek 144. Sehmuz dowiaduje się o ciąży Pelin. Wpada w szał. Czas na 144 odcinek tureckiego serialu Złoty chłopak. Sehmuz dowiaduje się o ciąży Pelin. Wpada w szał. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 144 odcinku Złotego Chłopaka. Ferit i Seiran urządzają awanturę Sunie i Kai z powodu ślubu. Kazym jest wściekły na Seiran, że ta próbuje powstrzymać siostrę i nie dopuścić do jej ślubu. Ferit zawiadamia Abiena o ślubie Suny. Obaj idą się upić. W tym czasie Piril, kuzynka Pelin, zaczyna knuć, żeby doprowadzić do rozwodu Ferita i Seiran. Sehmuz dowiaduje się o ciąży Pelin i wpada w szał. W piątek 16 lutego zakończyła się w polskiej telewizji emisja pierwszego sezonu na 119 odcinku. Drugi sezon serialu rozpoczął się od odcinka 120, wyemitowanego 19 lutego 2024 roku. Drugi sezon popularnej telenoweli liczy 132 odcinków.